Witam Was bodajże w 15 odcinku z serii oczywiście McKenna, Nowy Ferguson. No jesteśmy coraz bliżej przejścia do Manchester United, no ale zanim do tego klubu przejdziemy, no to oczywiście naprawdę czeka nas jeszcze kupa spotkań w Ipswich. Naprawdę możemy tutaj jeszcze dużo osiągnąć, głównie w Lidze Mistrzów, no ale kto wie, może powalczymy też w Premier League, zaraz się okaże. Poszperałem sobie tutaj wśród naszych scoutów, wśród naszych raportów, no i w sumie kogoś tam znalazłem, ale nie ma tutaj żadnego game changera. Co do naszego składu, to jak widzicie, za chwilę rozpoczyna się okienko transferowe. No i zdecydowanie będziemy musieli pomyśleć nad zakupem Chalobaha. Aczkolwiek no najpierw on musi odejść, bo teraz go wykupić nie możemy. Dobra, czekajcie, widzę, że jest tutaj mały błąd. Onana jest kapitanem, oczywiście to nie wchodzi w grę, jak kapitanem jest Chaplin i tak też zostanie. No dobra, no a teraz gramy z City, to będzie mega ciężki mecz, bo City jest na pierwszym miejscu w tabeli, więc nie będzie łatwo, no a ich zespół jest naprawdę potężny. Mało nowych twarzy, jest tylko De Jong i Hartman, natomiast no De Jong w tym City naprawdę, naprawdę no mógłby być super gwiazdą. Zobaczmy, na wyjeździe. Wygrywamy 2-1, no <laughs> to jest szok, to jest szok. Kabore wszedł, Gray wszedł, zagraliśmy naprawdę świetne spotkanie, chociaż po ocenach. No słaby mecz Nketiaha w porównaniu do reszty, słaby mecz Chalobaha w porównaniu do reszty, natomiast generalnie to nie mieliśmy żadnego słabego zawodnika, oprócz zmienników, no ale to jest klasyk w FC 20 oczywiście 4. Dobrze, trzecie miejsce w tabeli, moi drodzy, wchodzimy tutaj na podium, wbijamy się na podium, no i do City brakuje nam tylko 5 punktów. Teraz mecz z Brentford i w ogóle chciałbym coś zobaczyć. Koniec wypożyczenia, żadnego wypożyczenia nie cofnęli, co jest w sumie naprawdę, naprawdę dobrą sprawą. Baseja chce kupić Liverpool, ja to odrzucam, olewam tę propozycję. W tym sezonie, tak jak mówiłem, skupiamy się na progresie, bo już naprawdę dużo zawodników posprzedawałem wcześniej. Dobra, czekajcie, co ja chciałem zobaczyć? Chciałem zobaczyć kalendarz i no właśnie, zobaczcie, jak ciężkie mieliśmy te dwa spotkania. Oba mecze wygraliśmy i z City, i z Arsenalem. Także naprawdę no to jest szok, to jest serio szok, no bo wcześniej z zespołami top 6 szło nam raczej średnio, jak widzicie. No a teraz nagle dwa zwycięstwa, no i ta reguła jest złamana, można powiedzieć. No dobra, moi drodzy, czwarte miejsce aktualnie w tabeli, wyprzedzili nas tutaj niestety, ale właśnie, Milligan, jednak chcę go wypożyczyć, bo on nie grał zbyt dużo, także niech on idzie do Burnley. Natomiast trzeba sprawdzić, jak wygląda sytuacja z Chalobahem. Czy my możemy już teraz go kupić? Jak to wygląda? Chalobah, Trevor Chalobah. No i właśnie, wartość 29 milionów zaledwie, więc moim zdaniem no musimy po niego pójść. To już jest sprawdzony obrońca, w sensie wydaje mi się, że nie ma lepszej opcji niż on, skoro zna już ten zespół, grał u nas 2 lata, więc myślę, że możemy go kupić na stałe. Tylko pytanie, ile będzie chcieć za niego Chelsea? Ja proponuję coś takiego, 26, 15% i na przykład możecie wziąć tego Bergsa.
Oni chcą 37 baniek i chcą tego Bergsa, to jest dziwne, ale what the fuck, po co wam ten zawodnik? Ja go tak sobie rzuciłem, żebyście wiecie, że nie odrzucili oferty, a oni go naprawdę, oni chcą Camerona Burksa, jakby Chelsea jest chore, oni chcą każdego, oni chcą każdego. Wciśnijcie mi jakiegokolwiek zawodnika, oni go wezmą, nie? 29,6 miliona plus Cameron Barks za Trevora Chalobaha. Barks i tak kończył mu się kontrakt i nie mogliśmy go przedłużyć, więc no jest to deal wręcz idealny, natomiast dla mnie to jest po prostu kpina, że Chelsea chce Camerona Barksa. Ja nie mam pojęcia, po co im on jest, ale okej. 4 lata kontrakt, on się zgadza. No i pensja. Zobaczymy, jaką będzie chcieć pensję. Kurczę, liczyłem, że oni sami zaproponują. No wydaje mi się, że pensja powinna być duża, że 60 tysięcy to jest minimum. Dam 63, chociaż chciałbym mniej. Duży bonus, 300 tysięcy, 350 tysięcy. Wydaje mi się, że można nas wyśmiać. Czyste konta, za 25 czystych kont, co będzie mega ciężkie do zrobienia, dostaniesz 400 koła. Kurczę, się boję, że on nas wyśmieje, bo on naprawdę dużo zarabia w tym Chelsea, no ale zobaczmy. No właśnie. Proponowane wynagrodzenie jest kpiną. No szkoda, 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 bo teraz tracimy czas i będziemy musieli jeden mecz zagrać bez Chalobaha. Szkoda, że to odrzuca, bo on, gdyby dostał 64 tysiące, byłby naszym najlepiej zarabiającym zawodnikiem bodajże, jednym z top 3 w sensie. No właśnie. Byłby raz, no, ex aequo drugi, no bo to się nie liczy, oni mają na pół to przedzielone, tylko to się nie wyświetla tutaj. Więc byłby drugim najlepiej zarabiającym zawodnikiem ex aequo. No ale niestety on się na to nie zgadza, a więc my musimy teraz zagrać mecz bez niego. Patrzę, kto jest niezadowolony z pensji. No Tresor, Kadioglu. Trzeba będzie pomyśleć nad ich ewentualnym tutaj, no, ewentualną podwyżką. Oferta wypożyczenia za Milligana, wolę, żeby szedł do Burnley, także na razie to zostawiam. Na razie zostawiam ofertę z Majorki, w sensie ignoruję ją. No i dobra, skład. No właśnie, to on sobie wszedł sobie do składu, więc w sumie jest to idealne. Chciałem dać szansę oczywiście Grayowi, niech chłopak gra, serio, niech on się rozwija, natomiast mam nadzieję, że da radę sobie na tej pozycji. No i to tyle w sumie. Wydaje mi się, że więcej nie zmieniamy. Chcę dać szansę młodemu, no bo młody musi grać, to jest mega ważne, ale wiecie co, w sumie to byłoby bez sensu, gdyby on grał na SPD, więc niech on sobie wejdzie na SP i tyle. Symulujemy ten mecz, szybka symulacja. No i niestety porażka. No a Gray zagrał średni mecz, aczkolwiek każdy zagrał średni mecz poza Tresorem. No szkoda, bo to była głupia porażka, bo Brentford naprawdę gra słabo w tym sezonie, natomiast no zdarza się, zdarza się. Teraz gramy z Huddersfield, oczywiście w pucharze. Milligan dogadany praktycznie już, także krótki okres, jak najbardziej mi to pasuje. No i mam nadzieję, że zaraz się dogadamy z tym Trevorem Chalobachem.
No i też mam nadzieję, że Chelsea znowu będzie chciało takie śmieszne pieniądze i tego Barksa, bo to był idealny deal dla nas, serio. Więc mam nadzieję, że uda się to powtórzyć. To oczywiście odrzucam. Swoją drogą to jest bez sensu, że skoro zawodnik nas odrzuci, że restartuje nam się jakby oferta z klubem. To jest do naprawy. To jest nierealistyczna rzecz, która jest do naprawy właśnie, że jak zawodnik odrzuci ofertę od nas, no to dlaczego restartuje nam się totalnie, jakby wiecie, transfer dogadany z klubem? To jest bzdura. Dobra. Nie robimy praktycznie żadnych zmian, w sensie, chociaż to jest puchar, no to zróbmy. Wejdzie Chambers, wejdzie Kabore, wejdzie Clark, wejdzie sobie Nelson, no i Archer. Zapomniałem, że to jest puchar. No a jako już jest to puchar, no to przydałoby się faktycznie porobić parę zmian. No i mam nadzieję, że w tym meczu zagra Milligan. Mam nadzieję, że asystent da mu szansę, bo na nią zasługuje. Więc zobaczmy, Huddersfield versus Ipswich. Trzecia runda, przydałoby się tutaj wygrać. No i wygrywamy, pewne zwycięstwo 4-0. Nie wszedł niestety Milligan, natomiast Archer z golem, do tego Chaplin, Tresor i Bassi. A więc meldujemy się w czwartej rundzie FA Cup. To jest naprawdę dobra informacja. Milligan wypożyczono do Burnley na pół roku, także deal done. Dobra, wydaje mi się, że Chalobah powinien nie mieć już na nas focha. Ofertę za Kadioglu, ale no mówię, ja odrzucam, ja chcę ten ostatni sezon przycisnąć i ja tę ofertę odrzucam. Wiem, że to jest nierealistyczne, przyznaję się, macie rację, ale to jest kariera na YouTubach, chcę się dobrze bawić, chcę, żebyście się wy dobrze bawili, więc ten sezon no jest trochę mniej realistyczny pod względem właśnie odrzuconych ofert. Natomiast mówię, no chcę przycisnąć ten ostatni sezon w oczywiście Ipswich i przejść do United, gdzie oczywiście również będziemy grać w miarę realistycznie. Dobra, Trevor Chalobah, musimy znowu porozmawiać z Chelsea. Mam nadzieję, że tym razem też zaakceptują tą ofertę, którą wcześniej im daliśmy. Damy im coś podobnego. Cyk, Barks, złóż ofertę. Okej, nadal go chcą, to mi się mega, mega podoba. 28 milionów i Berks 35. Mam wrażenie, że będzie troszkę ciężej, aczkolwiek i tak powinno być w porządku. 29,8, 33 600, no widzicie, jest troszkę ciężej, ale no trudno, najwyżej damy 2 miliony więcej, ok, 2 miliony więcej, niecałe, także no to nie jest zły deal, nadal uważam, że ten deal będzie dobry, no ale Chalobah naprawdę będzie musiał dostać duże pieniądze. I to mi się troszkę nie podoba i też mam nadzieję, że on samemu zaoferuje to, ile będzie chciał zarabiać. 4 lata, spoko, mi to też pasuje. Bez klauzuli jak najbardziej. No i pensje, okej. O Jezus. To są bardzo duże pieniądze i na pewno chciałbym tutaj zejść o 5000.
Okej, no 5000 euro tygodniowo mniej, to jest 20 tygodniowo, 20 miesięcznie, to jest 200, ponad 200, prawie 250 tysięcy euro miesięcznie, rocznie zaoszczędzone, także to nie jest zły deal. Dobra, no dostał duże pieniądze, naprawdę, zwłaszcza ten bonus jest ogromny, naprawdę bonus jest ogromny, aczkolwiek no zależało mi na nim, to jest sprawdzony zawodnik, wiemy, że gra dobrze, w tym roku był naszym najlepszym obrońcą i tak naprawdę, no to w tym okienku nie potrzebujemy nikogo innego, więc to jest jeden transfer i tak naprawdę mamy gotowy skład, bo ja nie zamierzam już kupować nikogo, ewentualnie wezmę kogoś sobie na ławeczkę, jakąś taką zapchaj dziurę, jeszcze nie wiem na jaką pozycję, ale wydaje mi się, że ktoś by się przydał na ławkę właśnie. Tylko mówię, no jeszcze nie wiem na jaką pozycję. Może jakiś środkowy pomocnik na ławkę. To nie byłoby głupie, bez kitu. Jakiś taki, wiecie, 7-4, 7-5, nawet z wolnych zawodników. To miałoby sens. Harrison Reed. Nie mogę go wypożyczyć, kupować go nie będę, bo szkoda kasy na taką fight łapę. Aczkolwiek zawsze można z wolnych, ewentualnie ten Donker, zbyt krótki kontrakt, szkoda, bo to by fajnie wyglądało w sumie. No dobra, zobaczmy kogoś w wolnych zawodnikach. To miałby być po prostu jakikolwiek pomocnik, bardziej defensywny niż ofensywny, który no coś tam potrafi grać. Wolni zawodnicy, pozycja, środkowy pomocnik defensywny, możemy od tego zacząć. No i oczywiście mamy Live Editora, więc te oceny widać, no jest to troszkę ułatwienie. Proszę bardzo, Ryan Flamingo. No idealnie, nie? Serio, to ma być taka zapchaj dziura. A to może być nawet ciekawa zapchaj dziura, no bo on jest dosyć młody, on może się rozwinąć. Nie mam pojęcia, jaką on ma przeszłość piłkarską, natomiast wygląda ciekawie, sporadycznie jak najbardziej, o to mi chodziło właśnie, żeby to była bardzo niska rola w zespole. 4 lata, nie ufam mu aż tak, żeby dawać 5. Brak klauzuli, no i pensja. Wydaje mi się, że około 35 powinno Ci odpowiadać, jako już jesteś wolnym zawodnikiem, więc masz 36 i 120 bonusu. 41, okej, to nie jest zła pensja. Negocjujmy, 39, okej, on się zgadza, a więc Flaming jest naszym nowym piłkarzem. Nowy defensywny pomocnik, pewnie za dużo nie pogra, zdaję sobie z tego sprawę, aczkolwiek trzeba dbać o szerokość kadry. Teraz jeszcze FA Cup wchodzi, więc no myślę, że warto tutaj postawić właśnie na szerokość Flaminga, nie Flaming, ale w sumie będę na niego mówić Flaming. Ryan Flaming, naszym nowym piłkarzem. Zarabia dosyć mało, uważam, że jest to dobry ruch transferowy. No właśnie, czy w ogóle w sumie nie sprawdziłem nikogo więcej. Aczkolwiek dobra, on był dobrą opcją i tak czasu nie cofniemy. Flamingo wygląda spoko. Wiadomość jeszcze dwie. Nowy plan treningowy, faktycznie przydałoby się to zrobić. Także zespół, rozwój, no i oczywiście tutaj sobie ustawmy to w ten sposób. Chalobah, dajmy mu najkrótszy jaki jest, 16 tygodni. No i jeszcze ten Flamingo również jakiś plan dajmy.
8 tygodni, bardzo fajnie, on się szybko rozwinie i widzę, że on będzie wyglądać lepiej na SO, więc w razie czego, jeżeli będziemy potrzebować SO, no to można zmienić pozycję i ewentualnie kupić SPD. Także to jest jakaś tam opcja. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, moi drodzy. Możemy przejść do kolejnego meczu, do meczu z Leeds United, które naprawdę solidnie się w tym sezonie spisuje, to trzeba przyznać. My mamy 2 punkty więcej niż Liverpool, więc ten mecz naprawdę, naprawdę przydałoby się wygrać, żeby przypadkiem Liverpool nas nie wyprzedził w tabeli. Chalobah oczywiście wraca do składu, udało się dogadać ten transfer. No i w tym momencie jeszcze robimy coś takiego i możemy przechodzić do pierwszego meczu po tych transferach. Właściwie po jednym transferze, no Chalobaha tylko wykupiliśmy, on tutaj grał przecież. No ale dobra, czy tutaj jest jakaś ciekawa twarz nowa? Chyba nie. Lecimy, szybka symulacja. No i zobaczmy, fajnie byłoby wygrać, ale to jest remis, to jest remis. No i w tym momencie niestety, ale Liverpool można nas dogonić. No tak, dogania nas. Zrównują się z nami z punktami. No a Gray zagrał solidne spotkanie, ale to nie wystarczyło. Wszedł z ławki, tam widziałem, że naprawdę solidna ocena. Liverpool nas wyprzedza nawet. Mają lepszy bilans bramkowy. Chelsea traci do nas 7 punktów. A Kobbie Mainoo... Jezus, co wy robicie, United? Co wy zrobiliście? Co wy najlepszego odwaliliście? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Kobbie Mainoo wypuszczony. Gdzie to było? Halo. Gdzie to było? Czy wy sobie jaja robicie? Czy wy sprzedaliście właśnie Kobbiego Mainoo do Bayeru Leverkusen? Swój największy talent. Da się tu transfery zobaczyć? Nie da się, trzeba tutaj. Jezus, co za idioci, nie? Kobbie Mainoo. No nie wierzę, sprzedali go. Sprzedali Kobbiego Mainoo. Co za idioci, nie? Serio, ja jestem w szoku. Ja jestem w szoku, nie? Ja jestem w totalnym szoku. Chyba że wypożyczyli go. Nie, kupili go, byłoby napisane. Co za bzdura, nie? Jaka bzdura. Nie czaję tego. Nie czaję tego. To oczywiście skipujemy. Oni sobie sprzedadzą tych zawodników, których będą chcieli na nowy sezon. To zdradzę wam generalnie, umowa była taka, że McKenna zostanie jeszcze jeden rok w Ipswich, czyli na trzeci sezon, tylko pod warunkiem, że nie będziemy musieli nikogo sprzedawać. Dlatego też nie ma wyprzedaży, taki oto storyline, proszę bardzo. I to był jedyny warunek, dlaczego McKenna został właśnie w Ipswich, a nie odszedł do United, tylko odejdzie po tym sezonie. Właśnie tak się dogadaliśmy. Dlatego też możemy się w pełni skupić na osiąganiu sukcesów, bo skład jest naprawdę bardzo mocny. Skład oczywiście zmienimy na mecz z West Bromem w Emirates FA Cup, ale tutaj, żeby nie tracić czasu, jak robimy duże zmiany, to wolę robić to tutaj. Basi, cyk, tutaj oczywiście Flamingo, tutaj Gray, tutaj Archer, tutaj Nelson, Kabore z Clarkiem, No i właściwie, no dobra, dajemy szansę Butlandowi. Niech chłopak też zagra. Wydaje mi się, że te szanse powinien dostawać. No i możemy przechodzić do meczu. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie żadnej wtopy, bo byłby przypał. No wtopy nie ma, ale było blisko. 1-0, Greenwood strzela gola. Butland naprawdę dobre spotkanie. No 3 strzały, 3 obronione widocznie. No bo ta średnia ocena bardzo, bardzo wysoka. Także mam nadzieję, że Anglik docenia, że dostał swoją szansę. Za ile oni sprzedali tego oczywiście Kobbiego Mainoo? Za ile? Powiedzcie mi to. Za ile odszedł Kobbie Mainoo do Bayeru? Za poniżej 47 milionów. No to jest hit, nie? To jest w ogóle jakiś hit. To jest jakiś hit. Masakra. My w tym sezonie sprzedaliśmy tak, Zendejasa, Hirsta, no i w sumie to tyle. 17,5 miliona zarobiliśmy, a na transfery wydaliśmy tak, 3, 16, 31, 62, 97 milionów około wydaliśmy transfery. Nie, więcej, 99. To jest to dosyć dużo, no ale taka była umowa. Taka była umowa, że nie sprzedajemy, ale możemy oczywiście właśnie zostawić najważniejszych graczy w składzie. Dobra, lecimy dalej, moi drodzy. Mecz z Arsenalem to nie będzie łatwy mecz, chociaż ostatnio wygraliśmy. Tak no nadal, no nie będzie to łatwy mecz. Bishop, ale on ma fatalny potencjał, natomiast no wydaje mi się, że i tak warto będzie wziąć go do składu. Niech Ipswich ma mimo wszystko swoich wychowanków, także jak będziemy odchodzić, to przeniesiemy ich oczywiście do kadry, żeby po prostu Ipswich też miało na kim oprzeć skład, powiedzmy w mniej ważnych spotkaniach i tak dalej. Skład wydaje mi się, że jest gotowy, zagramy takim ustawieniem. Tchouaméni, Darwin, Zaccagni, Davis, dobra, nawet nie patrzę na ten skład. Szybka, <clears throat> przepraszam, szybka symulacja, 4-2 niestety. Flamingo wszedł, ale no w sumie nie zagrał źle, natomiast Gray zagrał bardzo źle, no niestety, moi drodzy, ale przegrywamy, United remisuje, Liverpool przegrywa na szczęście, więc no nie uciekają nam w tym momencie, mamy tyle samo punktów co Liverpool cały czas, to się nie zmienia, to jest bardzo dobra informacja. Teraz gramy z Brighton, 19. miejsce w tabeli, fatalna forma byłego zespołu De Zerbiego, no to trzeba przyznać, natomiast nasi zawodnicy są lekko zmęczeni, wejdzie Tuanzebe tutaj, no i w sumie to tyle, jeżeli chodzi o zmiany. Możemy przechodzić do meczu. Większych zmian nie chcę robić, bo ten mecz jest mega istotny. Tutaj trzeba wygrać, no bo ostatni okres jest ewidentnie słabszy, więc jeden z najgorszych zespołów przegrywamy. Ewidentnie idzie nam coraz, coraz gorzej. Gray wszedł na lewą obronę, prawą obronę. Totalnie nie czaję tego. Liverpool wygrywa, więc 3 punkty nad nami. No moi drodzy, to nie jest dobra informacja. Gramy z fatalnymi zespołami, ale nie możemy wygrać. Chelsea nas praktycznie już dogoniła. 1 punkt poniżej nas. No a my teraz gramy z ostatnim zespołem w tabeli i ja nie widzę opcji, żeby z nimi przegrać. No ale oczywiście wszystko jest możliwe, jak widzicie, no bo właśnie przegraliśmy z Brighton, które jest na 19 miejscu.
Z Realem Madryt będziemy grać. Także najpierw Barcelona, potem Real Madryt. No moi drodzy, będzie bardzo ciężko. Naprawdę będzie bardzo, bardzo ciężko. Dam szansę Kabore, żeby Maitland Niles był świeży na następny mecz. No i dobra. Gray sobie, przecież Gray zagrał słabo, no. Flamingo zagrał dobrze, ale no bez przesady, nie będę go wstawiać na ten mecz. Dobra, Southampton, Ipswich. Zobaczmy, jak nam w tym meczu pójdzie. No tutaj trzeba wygrać. No nie ma opcji, że my tutaj przegramy. No i wygrywamy. Tresor, Onana oraz oczywiście Greenwood. Także mamy 3-0. Flamingo wszedł, Gray wszedł, znowu na bok obrony. To jest dziwne, ale no chłopak się uczy nowej pozycji. Zawsze jest to jakiś plus. Liverpool remisuje, doskonała informacja. Chelsea wygrywa, no to już jest gorsza informacja. Natomiast my w tym momencie jesteśmy na którym miejscu w tabeli? Już na czwartym, czy nie? Nie, na piątym. Punkt poniżej Liverpoolem. No i teraz mecz z Realem Madryt. Mecz na pewno bardzo ciężki, tym bardziej, że kondycje nie wyglądają jakoś mega dobrze, ale będziemy musieli dać radę jakoś. Cyk, Tuanzebe sobie wejdzie. Flamingo już się rozwinął, proszę bardzo, dobra informacja. No a my w tym momencie przechodzimy do spotkania z Realem Madryt i my w tym momencie też powinniśmy chyba lekko zmienić plan treningowy dla tych bardziej zmęczonych. Skupienie na kondycji, skupienie na kondycji, no i na razie sobie to tak zostawimy. Jestem ciekaw, jak wygląda skład Realu. Raport przedmeczowy. Modric cały czas, no to jest szok, to jest szok. Ten skład w ogóle się praktycznie nie zmienił, oprócz Mendesa. A nie no, Boniface jeszcze, no dobra, Marvin jakiś, Marvin Park, to jest w ogóle słaby zawodnik. Miretti, Tel na ławce. Tiki-taka koncepcja taktyczna, to akurat ciekawe. Moi drodzy, zanim przejdziemy do meczu, no to konferencja prasowa. Bardzo ważny mecz, a więc musimy się pojawić na konferencji. Osobiście oczywiście. Czy przejdziemy do następnej rundy? No musimy być ostrożni. Musimy być ostrożni, Real Madryt to jest genialny zespół. Okej. No mają szansę, oczywiście. Istnieje taka możliwość, nie można tego wykluczyć, nie możemy ich lekceważyć. Powiedziałbym, że są nawet faworytem. No właśnie, forma w kratkę, no tutaj to jest prawda, ale wkrótce poprawimy grę i mam wrażenie, że to będzie właśnie ten mecz, ten dwumecz, że teraz się odbijemy, awansujemy do ćwierćfinału, więc zobaczmy. Pierwszy mecz gramy u siebie, wolałbym grać na wyjeździe pierwszy mecz, no i zobaczmy. 2-1, wygrywamy. To jest dobra informacja, Tresor oraz Onana z bramkami, Bellingham też strzelił, wszedł Gray i zagrał no na 6-1, neutralne spotkanie można powiedzieć. PSG remisuje z Napoli, no a my jesteśmy w naprawdę dobrym miejscu, żeby właśnie awansować jeszcze dalej. Teraz mecz z Wolves, potem długa przerwa, a więc ja tutaj nie będę rotować, no bo przed nami długa przerwa, a więc oni zdążą wypocząć. W sensie może nie jakoś mega długa, natomiast wystarczająca, żeby zawodnicy byli wypoczęci. Dam szansę tutaj jeszcze na ławce Chambersowi, bo dawno go tutaj nie widziano. No i możemy przejść do meczu z Wolves. Raport przedmeczowy. Florentino, ciekawy zawodnik, pasuje tutaj. Simakan też, Mosquera z Walencji, tak jest.
No dobrze, no wydaje mi się, że jesteśmy faworytem i to sporym. Greenwood już 8-7, no chłop się tak rozwija. Zobaczmy. 1-0, ledwo, ale wygrywamy. Znowu wszedł Gray, też wszedł Kabore. Fajnie, że ten Gray dostaje szansę. To naprawdę jest duży plus. Chelsea wygrywa niestety. Jestem ciekaw, jak Liverpool. Liverpool ma mecz mniej, okej, dlatego są niżej w tabeli od nas. No ale być może przegrają. Zobaczymy. My teraz gramy z Evertonem, potem mecz pucharowy, na którym trochę przyrotujemy. No i potem mecz z Nottingham. Liverpool przegrywa swój mecz. Albo nie, remisuje swój mecz, dobra, wspaniale, natomiast no my musimy teraz wygrać. Skład. Chcę dać szansę Tuanzebe. I to tyle, jeżeli chodzi o to. I jeszcze chciałem zrobić jedną rzecz, o której zapomniałem całkowicie, czyli plan treningowy, no i Flamingo, skupienie na szkoleniu, to zdecydowanie mu się przyda. Dobra, dzień meczowy. No i tak, przechodzimy do meczu, no i oczywiście symulacja. Wygrajmy to proszę. 3-0, doskonale Trevor Chalobah, Mike Tresor oraz Mike Tresor. Doskonale gra na skrzydłowy w ostatnich meczach. Wszedł znowu Gray oczywiście klasycznie, a także szansę dostał Archer. No Archer tych szans nie dostaje dużo, a powinien dostać więcej. Nie mam pojęcia, jak zagrał Chelsea, jak zagrał Liverpool. To trzeba sprawdzić, bo to jest dla nas bardzo, bardzo istotne. No i Liverpool swój mecz nie zagrał swojego meczu. To samo Chelsea. Wszystko jasne. Dobra, lecimy dalej. No i gramy z Chelsea. Tutaj oczywiście naprawdę, naprawdę widzimy dosyć sporą ławką. Oczywiście, no to jest mecz pucharowy, więc też możemy sobie na to pozwolić. My jesteśmy teraz w rundzie piątej, a jaki mamy cel? Półfinał, a jesteśmy w 1/8. No to może być ciężkie, tym bardziej, że gramy z Chelsea teraz i wyjdziemy ławką. Aczkolwiek może się uda. Przechodzimy do meczu. I tutaj oczywiście zmiany. Bassey. Zdecydowanie Chambers też zagra. Flamingo. Tutaj zagra Kabore oraz też Clark. No i oczywiście, no musi dostać szansę ponownie Gray. Także Archer klasycznie. No i Nelson. Czemu nie? Tuanzebe sobie zejdzie, bo jest zmęczony. No Butland nie zagra. Butland nie zagra, aż tak ryzykować nie chce. No może się uda. Na wyjeździe z Chelsea, proszę bardzo, po dogrywce co prawda, ale się udaje. Archer z dubletem. No to jest doskonały zmiennik i naprawdę szkoda, że gra tak rzadko. Chciałbym, żeby dostało więcej szans, ale no to nie jest takie łatwe, bo nie mamy na to wpływu większego. No a od pierwszej minuty, no sorry, ale Nketiah raczej nie zawodzi, więc też nie chcę tego robić. Nadal Chelsea i Liverpool nie zagrali swojego spotkania. Pierwsze miejsce nadal ma City, 56 punktów, 7 punktów do nich tracimy i mają mecz zaległy. No dobra, no tutaj zdecydowanie Greenwood, no Greenwood, kurde.
No właśnie, co z Greenwoodem? No Murphy ma zagrać. Pytanie, czy Greenwood ma zagrać teraz, czy w Lidze Mistrzów? Chyba wolę go na Ligę Mistrzów. Serio. Chyba wolę go na Ligę Mistrzów. To samo Chaplina. No a Brownhill będzie musiał jakoś dać radę. To samo Tuanzebe też zagra, no bo Bas jeszcze nie wypoczął. I robimy tak. Butland, cyk, cyk. No i git, i git. Żeby byli wypoczęci. A więc tak, przechodzimy do tego meczu. Raport, no ten Gibbs White, on wygląda ciekawy. Kto wie, być może pomyślimy o zakupie, chociaż już szczerze to wolałbym w sumie Chaplina od nas do United kupić, ale zobaczymy. Na wyjeździe, znaczy nie, u siebie, sorry, pomyliłem zespoły. U siebie, uwaga, 2-2, także remis. No słaby mecz raczej w naszym wykonaniu, aczkolwiek też kilku rezerwowych graczy wyszło. Chelsea też zremisowało, to jest dobra informacja. Oni nas nie wyprzedzą. Pytanie, jak z Liverpoolem. Teraz oczywiście mecz z Realem, natomiast ten mecz zostawimy sobie na jutrzejszy nie, ale na następny odcinek. Liverpool swój mecz też chyba zremisował, ale nadal mamy mecz więcej, więc nadal mogą nas wyprzedzić. No bo my zremisowaliśmy oczywiście dopiero co. No z tymi kondycjami w sumie nie jest tak źle. Uj, przepraszam, mógł być jakiś odgłos, bo walnąłem w mikrofon. No nie jest źle, z kondycjami nie jest źle, jesteśmy mega wypoczęci, gorzej z ławką, aczkolwiek damy jakoś radę. Także co, moi drodzy, na dzisiaj to tyle, widzimy się niedługo, siemano.